Oraz wszystkich tych, którzy logistycznie mi pomogli przygotować się i dzisiaj mogę tutaj stać na tych schodach z panią prezydent i za chwilę rozpocząć bieg szczególny. Dziękuję młodzieży z gimnazjum numer 9, 11, 13, jak również z gimnazjum publicznego imieniem Jana Pawła II z Pawłowic. Tutaj jest grupka młodzieży z wychowawcą z nami. Także dziękuję, że również pamiętali o Rudzie Śląskiej i przyjechali. I jeszcze tylko jedna sprawa techniczna. Do Rudy Śląskiej wracam 19 października, to jest sobota, o godzinie 17:45 biegnę na te schody. Z Halemby, z lasu o 17 ruszam. Jak ktoś ma ochotę, to zapraszam do wspólnego biegu i ostatnie 7 kilometrów wspólnie pokonamy. Dziękuję. Tu jeszcze chyba mamy telewizję, tak? Chętną do rozmowy, czy nie mamy? Nie mamy już.